Mam nadzieję, że już nas widać i już nas słychać. Witam wszystkich dzisiaj troszkę później niż zazwyczaj w Środzie dla Lidera, ale mam dla Was bardzo ciekawy temat, ważny temat. Jestem nim taka przejęta po wczorajszym webinarze z Jarosławem Kałaszem. Mówiliśmy o tym, jakie obszary automatyzować w firmie, w jaki sposób można sobie poradzić z automatyzacją i także zainspirowana tym webinarem chciałabym dzisiaj poruszyć bardzo ważny temat. Mam nadzieję, że będzie dla Was potrzebny i przydatny. Jest to temat związany z tym, jak wprowadzać automatyzację, ponieważ rozmawiamy z Wami przez telefon, tutaj z PTI wiele, wiele telefonów, przed chwilą też skończyłam konsultację, to wiem, że jest to temat ważny, ale nie wiadomo, jak ten temat ugryźć, żeby jednak automatyzacja była w firmie wprowadzona. Czyli temat ważny, temat niezbędny, automatyzacja, ale jak się za nią zabrać? I teraz to chciałabym Wam powiedzieć o takich krokach, które warto rozważyć w myśleniu o automatyzacji w swojej firmie, ponieważ każda firma powinna do tego podejść indywidualnie. Każda szkoła językowa, przedszkole, właściciel takiej organizacji powinien usiąść i się zastanowić, w jakim on jest miejscu, co już ma zautomatyzowane, a co nie. I nawet odpowiedź na to pytanie będzie bardzo różna w przedsiębiorstwach, ponieważ są szkoły językowe, które na przykład mają od lat już systemy, które zarządzają wewnętrznym klientem, zarządzają ilością godzin, zarządzają lektorami, rozliczeniami z lektorem, komunikacją z wewnętrznym klientem, a na przykład nie mają automatyzacji dotyczącej zewnętrznego klienta, dotyczącej komunikacji z potencjalnym klientem, czy na przykład nie mają automatyzacji związanej z zarządzaniem projektami, zadaniami wewnątrz firmy. I to jest taki pierwszy krok, do którego Was zachęcam, żebyście się zastanowili, co już macie zautomatyzowane, a co nie.
Bo od tego zależy taka diagnoza, co będzie Wam potrzebne. Jeżeli już macie tutaj określony obszar rozwoju, że na przykład w mojej szkole językowej czy w moim przedszkolu nie mamy systemów do zarządzania potencjalnym klientem, którego rekrutuję, na przykład rekrutuję na kolonie, na półkolonie, na obozy albo na kursy językowe. Nie mam takiego systemu, to w takim razie trzeba się teraz zastanowić nad kolejnym etapem, który obejmuje trzy kolejne pytania. Bo jeżeli już wiesz, co chcesz zautomatyzować, na przykład przepływ informacji na temat potencjalnych klientów i chcesz wdrożyć taki CRM w swojej firmie, to są następne dwa bardzo ważne pytania, które często są jakby ignorowane i na które sobie nie odpowiemy o czasie. To jest, kto to zrobi i jaki program, jaką aplikację wykorzystamy. I to są dwa następne bardzo ważne pytania. Jeżeli już wiesz, co chcesz zautomatyzować, co wcale nie jest taką oczywistą odpowiedzią, bo jeżeli ktoś nie wie, że jest coś takiego jak kroki sprzedażowe, że jest taki program jak CRM, jeżeli ktoś nie wie, co to jest skrypt sprzedażowy i że to powinno być też w CRM-ie, jeżeli ktoś nie wie, co to są projekty, jak się zarządza projektami i dlaczego warto mieć to także zautomatyzowane, to dosyć trudno będzie nawet odpowiedzieć na pytanie co. Ale bądźmy optymistami i załóżmy, że już te co mamy, więc teraz są dwa następne kawałki jak i kto. No i przeważnie przedsiębiorcy szukają zaraz następnego kawałka jak, czyli szukają aplikacji i bardzo dobrze, i bardzo dobrze. Natomiast te aplikacje same, tutaj rozwiązanie są bardzo, bardzo różne i jest bardzo wiele narzędzi, które możecie zastosować. Ja osobiście nie czuję się jakimś wybitnym ekspertem w aplikacji, a w ogóle dlatego poruszam ten temat, dlatego że jest to temat ludzki, jak każdy inny. I jeżeli człowiek sobie nie poradzi z automatyzacją, nie uporządkuje systemu krok po kroku wdrożenia, tak, to tej automatyzacji nie będzie w jego firmie i zazwyczaj tym tymi problemami, o które się rozbijamy, to jest właśnie zdefiniowanie obszaru, ale także później poszukanie narzędzia. I teraz to narzędzie zazwyczaj jest przez Was wyszukiwane z tak zwanej górnej półki. Otóż chciałabym podkreślić, że jeżeli chodzi o automatyzację, warto to narzędzie skonfigurować i dopasować do umiejętności osoby, która będzie to obsługiwać. Nie zawsze jest dobrze, jeżeli ktoś jeździ Formułą 1, a ma umiejętności na kolarzówkę. I warto sobie te narzędzia także dobierać adekwatnie do swoich umiejętności. Nie jest w tym nic złego, ponieważ warto zrobić jeden malutki kroczek, niż się cały czas dobrze zapowiadać. Warto zautomatyzować jakąś część procesów, niż na przykład ciągle to odwlekać, prokrastynować w czasie i mieć ciągle poczucie, że jeszcze tego nie wprowadziłem. Przepraszam bardzo, ja jestem troszkę podziębiona. Dlatego i bardzo Was też proszę, żebyście nie mieli kompleksów, że trudno, ja zrobię to tak, jak potrafię, na ten moment jak potrafię, ale zrobię. I jeżeli chodzi o narzędzia, to jest tam następna bardzo ważna rzecz, żebyście też mieli świadomość, że jeżeli wprowadzacie narzędzia w swojej firmie, to warto mieć zgodę też zespołu i z zespołem je przegadać, prawda? Które narzędzie wprowadzamy, żeby też zespół był taki uwzględniony w tej decyzji. I wtedy się może okazać, że też to wdrażanie będzie łatwiejsze. Wielu przedsiębiorców działa tutaj jak samotny strzelec, więc sami biorą na siebie, na swoje barki tą decyzję o poszukiwaniu narzędzi. Bardzo często też nie konsultują z zespołem, jeszcze częściej chcą zaoszczędzić parę złotych, więc też nie konsultują tego z żadnym ekspertem. Też tak można, metodą prób i błędów też tak można, ale jednak zachęcam Was, żeby porozmawiać, zasięgnąć języka, tylko naprawdę u specjalisty, u eksperta, który się zna na tych nowoczesnych aplikacjach i programach do automatyzowania czynności w małych, to jest też bardzo ważne, w małych i średnich firmach, a nie w dużych korporacjach, bo te narzędzia są też dopasowane do rozmiaru firmy. I to też jest ważne, żeby o tym pamiętać, bo to jest związane i z kosztem, ale także z poziomem trudności w obsłudze i czasami nie ma w ogóle potrzeby korzystania z tak zaawansowanych narzędzi. Czyli pierwsze, co chcę zautomatyzować, później jak i następny bardzo ważny temat to jest kto. Kto ma to zrobić. I bardzo często w firmach, właśnie miałam też taką ostatnio rozmowę, jest taka sytuacja, że na przykład chcemy zautomatyzować naszą komunikację z potencjalnymi klientami, chcemy wprowadzić CRM, właściciel ma po prostu takie aspiracje i bardzo słusznie, natomiast bierze totalnie na siebie cały proces przygotowywania i nie omawia go ze swoim sekretariatem. I wtedy się na przykład okazuje, że kroki sprzedażowe, które są tam zdefiniowane, sekretariat widzi inaczej, inne rzeczy są dla niego pomocne. Więc branie na barki własne, stworzenia zaplecza, dostosowania tego narzędzia do firmy jest też błędem. Pracownicy, współpracownicy powinni być zaangażowani w ten proces. I teraz też wyznaczenie takich, następny etap to jest wyznaczenie kroków milowych, żeby się nie wycofywać. Tak jak w procesie zmiany, przy pierwszych problemach jest tendencja do zrobienia kroków wstecz. Przy automatyzacji i wprowadzaniu nowinek w firmie wszelakich jest także ta tendencja obecna. Nie przejmujcie się tym. Problemy wiadomo, że będą, opór materii będzie, bo trzeba zmienić nawyki, żeby pracować tymi narzędziami, ale nie wracamy do starych rozwiązań, nie wracamy do starych nawyków. Bardzo Was na to uczulam, ponieważ przy pracy z ludźmi obserwujemy to i nasi eksperci to też obserwują, że w momencie, kiedy dajemy człowiekowi nową wiedzę, rozwijamy nowe umiejętności, to oczywiście, że każdy ma prawo do sytuacji trudnych, tak? Natomiast pierwszym odruchem jest ocena, że coś ze mną jest nie tak, albo z tą wiedzą, albo z tym narzędziem i powrót do starej sytuacji. Uczulam Was na to, żebyście też potrafili zareagować, jeżeli Wasz zespół, Wasi pracownicy będą chcieli wrócić do starych nawyków. Nie dawajcie się, idźcie dzielnie przed siebie. Wiadomo, że nie będzie łatwo. Wiadomo, bo opór materii jest duży, bo tam mamy do czynienia i z ludźmi, z nawykami, ale także procesy, które są w firmie, trzeba wdrożyć, opisać w tym konkretnym narzędziu. Wczoraj żeśmy z Jarkiem Kałaszem, Jarku, pozdrawiam Cię, jak będziesz to odsłuchiwać tego live'a, długo rozmawiali, prawda, że narzędzie to jest jedna rzecz, ale też taki porządek procesów, który jest w firmie, jest bardzo ważny, bo nie ma co przenieść. Jeżeli ktoś nie ma zdefiniowanych kroków sprzedażowych do klienta, to on tam nic nie przeniesie. Jeżeli ktoś nie ma zdefiniowanych procesów zarządzania projektami, nie wie, co to są etapy projektu, co to są wąskie gardła, jak powinien być projekt opisany, tak, że powinien mieć datę, że powinien mieć kryteria oceny, że powinien mieć przydzielone osoby, że powinna być jedna osoba do nadzoru, to on też tych narzędzi nie wykorzysta. Dlatego nie wykorzysta w pełni. Dlatego jest tak ważne, żeby równolegle stosować i narzędzia, ale także pogłębiać swoją wiedzę. I te narzędzia są tak skonfigurowane, i to jest ich duży plus, że one wymuszają na nas zastosowanie pewnej wiedzy, bo one są akuratnie tworzone przez osoby, które tą wiedzę mają, tak? I one nawet wymuszają nas wymuszają pewną refleksję nad nami, w nas, czy my potrafimy tam wklepać te dane, tak? Czy my mamy te dane. Więc bardzo Was też zachęcam do tego, żeby przyglądać się tym narzędziom i żeby dać sobie czas na wypracowanie pewnych danych, które one wymagają. Na przykład mówię o CRM-ie, prawda? I jeżeli ktoś nie ma czy kroków sprzedażowych, czy nie ma budżetu sprzedażowego, to nie potrafi tego programu też jakby obserwować. Jeżeli ktoś nie ma skonfigurowanego CRM-u z kalendarzem, z zadaniami, krok po kroku, to trzeba tam zrobić i to jest następny etap, który warto wprowadzić. Też bardzo takim nowym tematem dla firm edukacyjnych jest automatyzowanie maili do swoich potencjalnych klientów, a także do obecnych klientów, prawda? Ścieżki mailingowe to jest taki nowy temat i to chciałabym bardzo mocno podkreślić, dlatego że dla przedsiębiorcy to jest ważny temat, bo jeżeli ktoś potrafi wprowadzać automatyzację, potrafi nią zarządzać, to firma jest też dużo bardziej samodzielna, nie uzależnia się od zewnętrznych ekspertów z jednej strony, a z drugiej strony zewnętrzni eksperci, na przykład agencje marketingowe, no mają większe wsparcie w takiej firmie, mogą liczyć na większą współpracę, ponieważ ma ona więcej narzędzi i mogą się już na przykład zająć bardziej koncepcyjną pracą, a nie ustawianiem mailingów do potencjalnych klientów. Także automatyzacje mają bardzo ważne znaczenie jakby wewnątrz firmy i w obsłudze już klienta obecnego. I to w branży edukacyjnej jest naprawdę na wysokim poziomie, ale mają także bardzo duże znaczenie w obsłudze potencjalnego klienta i w zarządzaniu zespołem. I mogą Wam pomóc nie tylko w sprzedaży, ale w marketingu i mogą Wam pomóc w budowaniu takiej niezależności i autonomii przedsiębiorstwa, a także Pomagają w tym, żeby pracodawca, dyrektor mógł się troszeczkę od tego przedsiębiorstwa odsunąć i ten nadzór i widział to, co się dzieje właśnie z perspektywy narzędzia i mógł to, co się dzieje w firmie z perspektywy narzędzia obserwować. Także uwaga, pierwszy krok, jeżeli zastanawiasz się nad automatyzacją, zadaj sobie pytanie, co chcesz zautomatyzować i co masz zautomatyzowane. Jeżeli jest to maluteńka firma, która dopiero zaczyna, no to może się okazać, że najpierw zautomatyzuje swoje procesy wewnętrzne, a dopiero będzie później szukała narzędzi do automatyzacji procesów zewnętrznych. Ale reguł tutaj nie ma. Później, jeżeli już zdecydujesz, że automatyzujesz, zadaj sobie pytanie, jakim narzędziem i kto ma to zrobić. To jest drugi krok. Nie bądź z tym sama. Trzeci krok. Jeżeli będziesz czuła, że nadchodzi kryzys, że chcesz zrobić krok do tyłu i podziękować za współpracę, nie załamuj się, nie poddawaj się, to jest zupełnie normalne. Wytrzymaj ten moment, kiedy coś nie wychodzi, jest trudno, gdzieś jakaś informacja się zawieruszyła, udoskonal to swoje narzędzie i współpracę z nimi. To jest trzeci krok, nie poddawaj się kryzysom w prowadzeniu zmiany. I czwarty krok, ucz się od tego narzędzia i zdobywaj wiedzę. I zobaczysz, że wtedy ta konfiguracja właśnie procesów wewnątrz firmy z narzędziem będzie najbardziej efektywna. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Zapraszam na kolejną środę dla lidera. Też proszę o wyrozumiałość, no bo dzisiaj ze względów zdrowotnych tutaj mieliśmy taką obsuwę, ale pamiętamy o Was. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tematem automatyzacji, jeżeli ktoś by chciał swoje sekretariaty przygotować, to pamiętajcie, że do końca tego tygodnia rekrutujemy jeszcze na nasz program Mistrzowski Sekretariat i tam będzie dużo, dużo na temat automatyzacji. Jest to kierunek, którym właściwie każda firma, w którym każda firma będzie musiała wcześniej czy później pójść, bo po pierwsze zaoszczędza czas, zaoszczędza pieniądze, opanowuje chaos, no i dzięki temu firmy stają się po prostu nowoczesne, bardziej wydajne i to nie muszą być duże, dla małych i średnich firm są także narzędzia. Bardzo Wam dziękuję dzisiaj za uwagę. Na dole napiszcie, kto jest zainteresowany, zostawcie komentarz, kto jest zainteresowany naszym programem. Wyślemy dla Was informacje. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę udanego tygodnia, tym bardziej, że ten tydzień kończy się długim weekendem. Do usłyszenia, Joanna Femiak.